Witam na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować zestaw PIKO o numerze pięć siedem sto trzydzieści osiem z czwartej epoki. W skład tego zestawu wchodzi lokomotywa B R sto dziewiętnaście oraz trzy wagony E A L pięćdziesiąt dziewięć osiemnaście. Jest to zestaw kolei N R D mniej więcej z połowy lat osiemdziesiątych. Jak widzimy, w skład tego zestawu wchodzą no, wyżej wymieniona lokomotywa oczywiście, trzy wagony, yy, taki krótki owal podstawowy można powiedzieć, no i oczywiście zasilacz ze sterowaniem. Przejdźmy zatem do tego, co najważniejsze, a więc do lokomotywy. Pokrótce postaram się <clears throat> omówić, co to za lokomotywa, gdzie została wyprodukowana, ale nie będę, nie będę przedłużał, nie będę za bardzo przynudzał. Zobaczmy najpierw, jak ona jest wykonana. Widzimy, że jest odwzorowana dosyć szczegółowo. Wszystko z najwyższą starannością. Niby jest to zestaw hobby, ale lokomotywa pochodzi z serii Expert. Można było ją nabyć pod numerem pięćdziesiąt dziewięć dziewięćset trzydzieści za cenę tego zestawu. Także kupno takiego zestawu, jak zawsze w przypadku zestawów, jest ofertą bardzo atrakcyjną. No dobrze. Lokomotywa, tak jak już wcześniej wspomniałem, pochodzi z czwartej epoki. Dokładna data rewizji tej lokomotywy to jest jedenasty dziesiąty osiemdziesiąty piąty rok, czyli połowa lat osiemdziesiątych. Do tego mamy trzy wagony E A L pięćdziesiąt dziewięć osiemnaście. Są to wagony używane na kolei N R D. Co, jako ciekawostkę podam fakt, że każdy z tych wagonów posiada inny numer inwentarzowy oraz inną datę rewizji, także PIKO pod tym względem się postarało, bo kiedyś raczej <laughs> producent nie zwracał uwagi na takie szczegóły. Jeżeli było kilka wagonów takich samych, te wagony były identyczne pod każdym względem. Tutaj mamy, jak widać, no może nie widać, ale jak, jak, jak powiedziałem, chociaż jak zrobię tutaj zbliżenie, o, tu widzimy numer na kolejnym wagonie.
O i proszę bardzo. Tak jak wspomniałem, lokomotywa ma rewizję osiemdziesiąty piąty rok, wagony są to dokładnie dwunasty, dwunasty, osiemdziesiąty czwarty, trzynasty, ósmy, osiemdziesiąty czwarty i dziesiąty, dziewiąty, osiemdziesiąty czwarty. Jedyny mankament tego, co rzuca się dla wprawnego oka, no i dla osoby, która przywiązuje jakąś tam większą uwagę do y, modeli kolejowych, jest brak pokręteł hamulca ręcznego. Nie wiem, dlaczego PIKO pożałowało to kilka euro centów, chociaż nie wiem, czy nawet to jest taka suma, żeby wykonać i dołączyć do każdego zestawu, nawet do samodzielnego montażu takie pokrętła, no ale no niestety będzie trzeba to jakoś rozwiązać we własnym zakresie. Poza tym nie ma, nie ma za bardzo się do czego przyczepić. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda z przodu lokomotywa. Jest to lokomotywa yy, produkowana w Rumunii dla kolei N R D Deutsche Reichsbahn. Yy, dokładnie ten egzemplarz, czyli B R sto dziewiętnaście zero sześćdziesiąt dwa, został wyprodukowany w osiemdziesiątym pierwszym roku w fabryce Faur w Bukareszcie, a w ogóle seria tych lokomotyw yy, była produkowana od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku do, do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Jako ciekawostkę podam fakt, że w tej samej fabryce, w której została wyprodukowana ta seria lokomotyw, produkowano także dla polskich kolei państwowych lokomotywę wąskotorową L X D dwa oraz dla normalnotorowej kolei S P trzydzieści dwa. No, jeżeli chodzi o ilość wyprodukowanych tych, tych lokomotyw, to było chyba mniej więcej, nie, dokładnie dwieście sztuk. Co tam dalej jeszcze na ten temat można dodać? Pod względem mocy, jak to wyglądało, a więc pierwowzór, czyli oryginał, posiadał dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych. Dla porównania lokomotywa, której można powiedzieć, że rozwinięciem jest ta, czyli B R sto osiemnaście, posiadała tysiąc trzysta dwadzieścia cztery konie, B R sto dwadzieścia, czyli tak zwany Gagarin, dwa tysiące koni, Ludmiła B R sto trzydzieści i tam różne wersje sto trzydzieści dwa i tak dalej, to jest od trzech tysięcy trzydziestu czterech koni do czterech tysięcy czterech. Także można powiedzieć, że pod względem mocy była to Swego czasu najmocniejsza lokomotywa na kolei D R. Potem po modyfikacjach B R sto trzydzieści, no niestety spadła na drugą miejsce, spadła na drugie miejsce. <clears throat> Ale i tak myślę, że wbrew pozorom moc dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem koni jest to dosyć sporo, jak na taką lokomotywę. No i trzeba dodać jeszcze, że tutaj są y, w porównaniu na przykład ze sto osiemnastką, tutaj są y, po trzy osie na każdy wózek. W B R sto osiemnaście są po dwie osie na wózek. Także już samo to świadczy o tym, że ta lokomotywa będzie mocniejsza. Jeszcze wracając do tego konkretnego egzemplarza, czyli B R sto dziewiętnaście zero sześćdziesiąt dwa. Pierwowzór tej lokomotywy, y, służył na kolejach N R D do roku dwa tysiące pierwszego, ale wtedy już pod, y, szyldem Deutsche Bahn, ponieważ jak wiadomo Deutsche Reichsbahn i Deutsche Bundesbahn połączyły się w jedną firmę pierwszego stycznia dziewięćdziesiątego czwartego roku i zostało utworzone, y, Deutsche Bahn A G. No a oczywiście Deutsche Reichsbahn niestety zakończyło swój żywot. Wracając jeszcze do wagonów, ten typ wagonów produkowany był, tak jak już wcześniej wspomniałem, w N R D i chyba używany tylko w-, na kolejach N R D. Produkowane te wagony były w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Wiem, że PIKO wykorzystuje <laughs> formę, y, tego wagonu do produkcji <laughs> różnych wariacji, na przykład, y, wagonów P K P Cargo, y, jakichś tam wagonów węgierskich chyba. Widziałem ostatnio, że zostały wpuszczone wagony kolei rosyjskich, ale jedyny, jedyne właściwe pochodzenie w sumie jest to, y, tylko kolej N R D. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany czymś, czymś takim, to jeżeli jest fanem kolei N R D, no to może z czystym sumieniem te wagony stawiać na tory.
No dobra, żeby nie przedłużać, zobaczymy, jak to wszystko sprawuje się na torach. Rozłożymy ten, yy, no może nie wiem, czy uda się cały, bo tu mam dosyć ograniczoną powierzchnię, ale częściowo na pewno się uda rozłożyć. Pokazany owal wcześniej i zobaczymy, jak to się wszystko sprawuje na torach. No dobra, układ torowy mamy już przygotowany. Niestety nie zmieściły mi się dwa odcinki torów prostych, no ale bez tego też zobaczymy, jak to jeździ. Zapomniałem jeszcze dodać, że jest tu taki yy, ciekawy przyrząd, który służy do pomocy w ustawianiu taworu. No niektórzy oczywiście z, z biegiem lat dochodzą do takiej wprawy, że nie potrzebują takich, nie potrzebują takich urządzeń. Jednak jeżeli ktoś jest początkujący lub nie ma wprawy w ustawianiu kół na torach, może posłużyć się tym w ten oto sposób. No i lokomotywa stoi na torach. Przejedziemy kawałek dalej. Wstawimy kolejne wagony. Trochę to wygląda jak jazda z górki rozrządowej. Dobra, żeby nam to się wszystko połączyło, cofnę trochę. Wagony oczywiście najłatwiej jest łączyć na odcinku prostym, chociaż ostatnio oglądałem film prezentowany przez PIKO, gdzie pan prezenter miał problemy, bo zawzięcie próbował połączyć wagony na łuku. No niestety mu nie wychodziło przez kilka minut. Nie wiem, czy sobie dał z tym radę, bo w końcu ja dałem sobie spokój z oglądaniem tego, bo nie mogłem już na to patrzeć. No dobra, zobaczymy, jak to jeździ. Do tyłu, do przodu. No coś tam chyba niedokładnie połączyłem, bo słychać charakterystyczny stukot kół.
No jak słyszymy, lokomotywa porusza się naprawdę cicho. Oczywiście jest możliwość zamontowania w niej dekodera, dekodera yy, cyfrowego, jazdy oraz oświetlenia i, oraz jazdy, oświetlenia i dźwięku. Wtedy mamy doznania jak podczas oglądania prawdziwej kolei. Sprawdzimy, jak szybka jest taka lokomotywa. Oj, jeszcze nie odkręciłem do końca. No. Dobra, zwolnię, bo jeszcze wyleci, spadnie na ziemię, rozbije się, lepiej nie ryzykować. Tak czy inaczej ma potencjał. To dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt siedem koni <laughs> zostało pomniejszone tak, że lokomotywa naprawdę daje radę. Tak na marginesie jeszcze mam taki, można powiedzieć, czwarty wagon. On się delikatnie różni od tych pozostałych, ponieważ jest to wagon O P W, czyli O P W oznacza Wspólny Park Wagonów dla krajów R W P G. Oczywiście już to stowarzyszenie R W P G nie istnieje, no ale można sobie taki wagon dodać do tego składu. Zawsze to będzie jakoś bardziej bogato, jakieś, jakieś takie rozwinięcie. Z tym, że on ma rewizję chyba siedemdziesiąty ósmy rok, ale przymknijmy na to oko. Zobaczmy, jak z tym czwartym wagonem. No, no teraz to jest... Teraz jest lepiej.
No dobra, pojeździliśmy trochę, zobaczyliśmy, jak to wygląda, także to by było na tyle. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał jakieś filmy związane z podobną tematyką, a więc koleje D R przede wszystkim, chociaż ostatnio przez przypadek kupiłem trzy lokomotywy z polskich kolei, no to mogę coś jeszcze nagrać. Dajcie znać w komentarzach. Pa!